Taką brykę dojeżdżoną.
Rusza.
Ja też bym się wcale nie zdziwił, jakbym kurwa takim łukiem starym jeździł.
Ja idę na wywrotkę, to się spodziewam albo tego, albo kurwa Steyera, albo Kamaza.
A, to Steyr, kurwa.
<laughs> Kamaz to taka najlepsza opcja, nie?
No, to bym się kurwa cieszył. Na filmie takiego Steyera kurwa mamy, że to przecież jest kurwa porażka.
No ale jeż, jeżdżą kurwy do dzisiaj. A zobacz, a taki man pięcioletni to już nie warto tego kupować w ogóle, kurwa.
No. Się spierdoli kurwa i z komputerem musi. I kurwa w elektrykę wejdziesz, to same białe kable, kurwa nie wiadomo co do czego.
No.
I chuj, bez komputera nie podchodź. A w tym...
A tam masz sześć grubych kabli, kurwa.
Tak, kurwa i, i nic więcej. Chociaż ten start to jest taki jeden z nowszych, widzę.
No ten już taki nowszy jest, nowszy. Już na tej nowej skrzyni, bo te stare to trzeba było sprzęgli dwa razy przegazować go jeszcze, nie?
Aha. Aha, albo to jeszcze wiesz, jebnąć, nie?
No, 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 no. Jakby go kurwa trzeba było przegazowywać, to by dopiero było wesoło.
Bez synchronizatora.
Chociaż zapinasz mu trójkę i jedziesz cały czas.
Na trójce?
Tak, z automatu.